Cześć kochani, witamy Was na miksie zdrapek takim troszkę y, bogatym, troszkę.
Siema, siema, siema.
dwa, trzy, cztery, pięćdziesiąt dwa złote.
No ile masz? Uuu, no kochani, postarałaś się dzisiaj, postarałaś się fajnie.
A jak? A jak?
Nasi widzowie to lubią.
Słuchajcie, uwielbiam siódemkę. Uwielbiam gorączkę. Lewandowskiego uwielbiam. Trzynastkę lubię różnie.
Różnie, różnie.
A milion w keszu uwielbia mój mąż, więc y, od niej zacznę.
<laughs> mm, od niej zaczynasz? No, to jestem w szoku. Fajnie, kibicuję żonusi.
Słuchajcie, od niej zaczniemy.
Wszyscy kibicujemy. No, szukamy.
Y, I tutaj, tak żeby było wszystko widać.
Ale zobacz, kotku, ile tutaj nie dość, że tyle liczb szukamy, to jeszcze zobacz napis, y, symbol cash, symbol sejfu i worka ci życzę, bo to razy chyba pięć było. Czy razy dwa?
Nie.
Poczekajcie.
Dwukrotność.
Dwukrotność?
Tak.
A za sejf było razy pięć. O, to sejfu ci życzę.
Save, no.
To sejfu ci życzę, kochana.
No dobra. Jejku, zobacz.
O.
Jak wysoko. <gasps>
O, czyli wiadomo, że pięćdziesiątek nie będzie?
No dobra.
Będą.
Już mam, ale pięćdziesiąt jeden nie mam.
pięćdziesiąt jeden. Dobra. Jedna z wielu.
dwadzieścia cztery nie ma.
Nie mamy.
pięćdziesiąt cztery. Patrz.
Ale blisko pomiędzy się wstrzeliłaś. trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem.
Nie mamy trzydziestek w ogóle chyba, kotuś.
dwadzieścia pięć też nie mamy dwudziestek.
Też nie mamy dwudziestek.
Oj tu. trzydzieści dwa nie mamy.
Mm-mm.
pięćdziesiąt dwa.
Nie ma. pięćdziesiąt trzy.
Patrz.
Ale fajnie, że te pięćdziesiątki zaczęły się pokazywać.
dwadzieścia sześć.
No tylko w, w dniu twoich imien- y, urodzin. <laughs> O Jezus, zaraz dostanę w czapkę.
<laughs> trzydzieści jeden, szesnaście nie mamy.
<laughs> trzydzieści jeden nie mamy. Nie mamy.
dwadzieścia osiem.
W dniu, w dniu moich.
Zobacz. Twój, mój, twój.
Twój. I co tu wyjdzie z tego?
trzydzieści pięć wyszło.
No nie ma trzydziestek. To było lustro.
czterdzieści trzy obok.
Mm-mm. Boczek.
dwadzieścia dwa.
Może jakiś symbol chociaż.
czterdzieści pięć.
<laughs> Nie, czterdzieści dwa niuniu.
piętnaście.
Mm-mm.
czterdzieści siedem.
Mm-mm. Pusto.
trzydzieści sześć.
Nie ma trzydziestek.
cztery, cztery.
Nie ma. cztery jeden. Blisko, blisko, blisko. No, ostatni rząd.
cztery, osiem.
Nie ma.
siedemnaście.
Zdrapunia, pokaż klasę.
trzydzieści cztery.
Nie ma. Dwa ostatnie.
dwadzieścia dziewięć.
Nie ma. I
pięćdziesiąt siedem.
Ajajaj, kochani, no.
Mało brakowało, weź tam na te pół, tak.
Poszło, poszło. Na pustaczki, na pustaczki.
To teraz trzynastkę.
Blisko, blisko, kochani. Nieraz fajną klasę pokazuje ta zdrapunia, ale nie tym razem.
Dobra, drapiemy trzynasteczkę.
Szukamy trzynastek teraz. Wysoko, ale wysoko.
Same wysoko. Oj.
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 I niestety szybka zdrapunia, szybciutka.
I pustak.
To przedostatnia chyba, dziewięćdziesiąta dziewiąta.
No to
Może srebro i złoto.
srebro i złoto.
Kto wie, kto wie, może tutaj coś fajnego wskoczy.
Co my tu mamy? Mamy osiem. Mamy cztery.
Jak nisko.
Mamy dwanaście.
I dwadzieścia cztery.
I dwadzieścia cztery.
Podwoiłaś tą dwunastkę.
Gdzie tu jest to?
Szukaj mnie.
Dobra, mam trzynaście,
<laughs>
dwa, trzy,
Trzy. Dziewiętnaście nie mamy.
dziewiętnaście.
O, ale wygranej nie da.
O,
<laughs> Nie da.
dwadzieścia siedem, nie ma.
Nie ma.
Dwadzieścia dwa,
Za mało. Oj, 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 jeden za dużo.
dwadzieścia pięć, szesnaście.
Nie mam. I niestety boczek, ale to pusty.
Ja cię. No dobra.
Mamy trzy zdrapunie, miśki.
Lawendowski dziewięć da.
Mamy trzy zdrapunie.
No dobra. No to teraz lecimy dziewięć, dwa.
Szukamy tych dziewiątek. Któraś zdrapka się tu musi przecież popisać. To nie może być.
No nie może być na pusto. Siódemeczka, zobacz. Jak widzę siódemkę, to jakoś tak...
Ty jeszcze będziesz szukała tu siódemek, poczekaj. Jeszcze tak się nie rozkręcaj. <laughs> Dziewiątki pokaż.
Trzy, pięć.
Pięć. No nie wierzę, zobacz, nawet czerwone siódemki. A przed tobą bonus siedem.
A tam będą dziewiątki.
<laughs> Nie gadaj.
No i proszę.
No nie mogę.
No nie wiesz.
Poczekaj, no odwróć, zobaczymy, co tu było. <laughs> Ło!
Wow! <laughs> Ale oczywiście e, nie ma nic, słuchajcie.
Guzik, pusto. Dopóki się nic nie wydrapie.
No to teraz e, którą?
Może tutaj. Ja liczę tutaj na ten plik, kochanie.
Którą?
Na plik. Bonus. Bonus.
Na dolarka mojego.
Bonus. Tak, twój dolarek, a mój plik. Albo siódemka.
Taki dolarek, słuchajcie, dobra.
No. Pokaż coś fajnego, pokaż, bo na razie to jest, wiesz, dzień pustaka.
Oj.
<laughs> Dobrze, że in, inne odcinki się popisują.
Biedronka. Piłka.
<laughs> Kwiatek.
Kwiatek.
Arbuz.
Arbuz. Klips.
Klips. Gwiazdka.
Ananas.
Ananas. No zobaczcie, nie chcą, nie chcą się pokazać, nie chcą.
Zegarek.
Gdzie te nasze symbole?
Wiśnie.
O!
Ojejku, jak ja nie lubię tych nart.
Żonki nartunie.
Rowerek.
Cytrynka.
Cytrynka.
O, kawunia, wiem.
Myślałam, że już, bo się tak zaczynało.
On jest podobny. Podobny jest ten plik.
Chmurka. Perła, ale jeszcze.
Perła. No i zostało pięć sztuk, kochani. Korona.
Korona. Plecak.
Plecak.
Balsam.
Palma i pustak. O mamo, co tu się dzieje?
Ja nie wierzę, co tu się dzieje.
Co tu się dzieje, kochani? No tylko gorączka złota.
Słuchajcie, monetka, garniec.
To, to może być nasz końcowy creme de la creme.
Creme de la creme. <laughs>
<laughs> Sprawdzamy. Sprawdzamy.
Ojejku. No dobra.
Szukamy monety i garnca.
Myślisz?
Kochanie, ja myślę, że coś musi być, ale podobny ten kufer do tego garnca. <laughs> Nic tu nie da.
Auto.
Autko, perfumy,
Mhm.
bransoletka, korona. No nie wierzę, to nie może się tak skończyć, kochani. Musi być happy end przecież, kochani.
No musi być. Trzymajcie kciuki.
Tak jest. Klucz, kłódeczka, szpilki. No mamy nadzieję, że te zdrapki się nie zamknęły tutaj na nas.
Kwiatek.
Że jakiś zwrocik nawet by wpadł. <laughs>
Jeden chociaż. Nie wierzę.
O nie! Narty twoje, miśka.
No dobra.
Zegar.
No zegar.
Ja chyba napiszę do prezesa Lotto, niech zrobią zdrapkę i będziemy szukać nart, jakąś taką zimową.
Prezent.
<laughs> Dla Kini. Niech coś zrobią z nadrukiem nart.
Biedronka. Róża i dwa.
Dwa ostatnie miśki, trofeum i pierścionek. Kochani, pustaczkowy, zobaczcie, no tak się chcieliśmy postarać.
Pusto. No tak się starałam.
Tak pięknie drapaliśmy.
Tak się starałam, tak drapałam.
A tutaj, tutaj creme de la creme to będą wasze komentarze.
A tu nie było creme de la creme.
No nie było. Czasem tak bywa, zobaczcie.
No niestety, przeważnie tak bywa.
Też, też takie odcinki nam wpadają. Pokazujemy jak jest, bywa różnie, kochani.
Tak jest. Pozdrawiamy Was mocno, ściskamy buziaki.
Tak. Czekamy na lepsze zdrapunie, kochani. Nie ma głowa do góry, nie ma, nie ma nic.
Wygra- wydrapiemy Wam tą główną na kanale. Ja Wam to mówię.
Oczywiście. I wtedy wyjdziemy na zero.
Ja Kinga. <laughs>
<laughs> Wtedy wyjdziemy na zero.
No, pozdrawiamy.
Buziaczki.
Pa!
Pa, pa.